Po pierwsze, chcielibyśmy bardzo serdecznie już teraz jako cała formacja podziękować wszystkim naszym wyborcom za to zaufanie. Nie zmarnujemy tej inwestycji, którą w nas położyliście, tego głosu, który na nas oddaliście. Na pierwszym miejscu dla nas są sprawy, które chcemy załatwić dla przedsiębiorców, dla wspólnot lokalnych, samorządów, organizacji pozarządowych, dla ludzi pracy, dla dobrych gospodarzy, przywrócić szacunek do edukacji, do pracy, do współdziałania, odbudować wspólnotę narodową, wspólnotę społeczną, przywrócić braterstwo. P S L będzie tego gwarantem. Szliśmy do tych wyborów z hasłem dość kłótni do przodu. Te kłótnie, które były przez ostatnie osiem lat, te spory, które podzieliły Polaków, muszą się zakończyć. Dzisiaj bierzemy odpowiedzialność za całą Polskę. Ewidentnie wyborcy wskazali nie trzecią kadencję PiSu, ale wskazali trzecią drogę. I TrzeciaDroga wspólnie P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, będzie kontynuować swoją współpracę. To jest dla nas bardzo ważne, będziemy współdziałać, będziemy koordynować swoje działania. TrzeciaDroga się sprawdziła i będzie współdziałać. To jest pierwsze, co postanowiliśmy jako ta część trzeciej drogi, zielona część trzeciej drogi. Druga kwestia, z partiami Paktu Senackiego, z Koalicją Obywatelską, z Lewicą, właśnie z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, z samorządowcami chcemy współtworzyć koalicję rządową i taki mandat uzyskałem do reprezentowania P S L-u w tych negocjacjach wspólnie z przewodniczącym Rady Naczelnej, wspólnie z prezydium N K W będziemy te sprawy prowadzić. Osobiście też w tych sprawach oczywiście będę uczestniczył. Jesteśmy zdeterminowani, żeby ten rząd powstał jak najszybciej. Z taką też misją pójdziemy do pana prezydenta, żeby nie marnować czasu. Polacy ewidentnie zdecydowali, w którą stronę chcą przekazać władzę, jakie chcą projekty, żeby były realizowane. Dla nas bardzo ważne są obszary związane ze wsią, rolnictwem, to jest tradycyjny obszar e, odpowiedzialności, który pon-, którą ponosimy niezależnie, czy rządzimy, czy jesteśmy w opozycji. Więc tym bardziej mamy najlepszą ekipę, która się na tym zna, ale to również gospodarka, bezpieczeństwo, infrastruktura, sprawa rozwoju, rozwoju regionalnego. Mamy wiele pomysłów i te dwanaście gwarancji trzeciej drogi jest dla nas zobowiązaniem. Dla przedsiębiorców, dla ludzi pracy, dla dobrych gospodarzy, dla małych miejscowości, dla Polski lokalnej, dla małych ojczyzn. Wyrównanie szans, rozwój i edukacja będą dla nas tym zadaniem, któremu będziemy chcieli się poświęcić.
Chcemy te rozmowy prowadzić w takiej atmosferze, w jakiej szliśmy do tych wyborów. Życzliwości i wzajemnego szacunku, poszanowania swojej historii, tradycji, swojej wrażliwości. Na niczyją wrażliwość nie będziemy wpływać i prosimy o uszanowanie naszej wrażliwości i tak to będziemy prowadzić. Myślę, że P S L, cała TrzeciaDroga może być takim niezwykłym stabilizatorem, takim katalizatorem również dla tej nowej koalicji, bo mamy swoją tradycję, mamy swoje doświadczenia i mamy wielki entuzjazm tej nowoczesności, entuzjazm pójścia do przodu, dość kłótni do przodu, to hasło zostanie zrealizowane, odbudujemy wspólnotę, postawimy na gospodarkę, przywrócimy szacunek i zaufanie obywateli do państwa i współdziałanie obywateli na rzecz Rzeczpospolitej.